Problemy finansowe dotkną wielu Polaków, także tych, którzy mieszkają w strefie przygranicznej. Od piątku dwudziestego siódmego marca Polacy pracujący po stronie niemieckiej, a mieszkający w Polsce lub na odwrót, także są zmuszeni poddać się kwarantannie przy wjeździe do kraju. Polskie granice jak przed laty zostały zamknięte. Od niedzieli piętnastego marca przy wjeździe na teren kraju obowiązują obostrzenia. Obowiązkowa dwutygodniowa kwarantanna domowa przy nadzorze policji. Do piątku dwudziestego siódmego marca z kwarantanny wykluczone były osoby, które mieszkają w Polsce, a pracują w Niemczech lub na odwrót. Zgodnie z nowymi rozporządzeniami także one podlegają obowiązkowi kwarantanny, co oznacza, że nie mogą dojeżdżać do swojego miejsca pracy.
Pracuję w D M K Group w Prenzlau. Codziennie dojeżdżam z Polski do Niemiec. Po zamknięciu granic moje powroty trwały cztery godziny, gdzie normalnie zajmowała mi jakoś tak godzinę czasu. Po wprowadzeniu przez rząd zakazu przyjazdu i wprowadzeniu kwarantanny, również dla osób pracujących przy granicy, nie mogę kontynuować pracy. Po konsultacji z pracodawcą na ten okres mam otrzymywać urlop płatny osiemdziesiąt procent. Dodatkowo od momentu wybuchu pandemii bardzo dużo osób w mojej pracy poszło na zwolnienia lekarskie.
Rząd przedłużył zamknięcie polskich granic do trzynastego kwietnia. Kwarantanna, o której mowa, nie dotyczy kierowców ciężarówek, którzy przewożą towar. Koronawirus zmienia rzeczywistość, jaką dotąd znaliśmy. Skutki epidemii dotkną ludzi na całym świecie.